Siemaneczko, ja jestem Maksymalny, a to jest kolejny odcinek z Fima na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jedziemy zawody w Tampere, najdłuższym torze w tej grze. Jedziemy w Finlandii i zobaczymy, jak mi pójdzie jako Bartosz Zmarzlik. Obecny ranking indywidualnych mistrzostw świata jest taki. Na razie prowadzę siedemnaście punktów, za mną Madsen i Dudek yy, z taką samą ilością punktów co Duńczyk, tak więc zobaczymy, jak pójdzie, kto będzie walczył tutaj o podium. Jak na razie ja prowadzę i miejmy nadzieję, że po tym odcinku to się nie zmieni. Motocykl już naprawiony. Jedyne co z- zrobiłem z motocyklem, już wam pokazuję, kupiłem olej, który mam osiem, miałem chyba trzy, więc zużyłem jeden na jedne zawody, bo oczywiście jeden olej jest na jedne zawody, yy, więc miałem dwa oleje, kupiłem sześć. To jest super interes, wydałem całą gotówkę? Tak. Czy to się opłacało? Tak. W komentarzu napiszcie, czy przypadła wam do gustu ta kamera i powiedzcie, co o tym myślicie, bo miało być fajnie, miało być filmowo, ale wiem, że niektórym z was się to nie spodobało, tak więc pytam i rozwiejcie moje wątpliwości i zadecyduje większość, czyli każdy głos się liczy. Może być tak, że napisze jedna osoba i będzie tak, że będzie to decyzja, <laughs> która będzie żelazną decyzją, ponieważ zapadnie na cały kanał, tak więc piszcie komentarze, każdy głos jest ważny. Finlandia już czeka, najdłuższy tor w tej grze również czeka. Myślę, że będzie fenomenalne ściganie, uwielbiam długie tory, tak więc mm, będzie śmietanka. Jadę w biegu trzecim z Lindgrenem, Mikkelsenem, Zmarzlik w kasku białym oraz dzika karta spod płotu. Ustawieni pod taśmą w biegu trzecim zobaczymy naprawdę ładną walkę. Zobaczymy, jak wykaże się dzika karta, która jest w tym meczu po raz pierwszy, jak przywita się z Grand Prix. I na razie wita się drugim, trzecim albo jednak nie. Teraz troszeczkę ostro wjechał Zmarzlik, ale wszyscy się utrzymali, tak więc jest dobrze. Jadą na razie w ułożeniu biały, niebieski, czerwony i żółty. Polak na prowadzeniu. Na razie wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Zaczniemy może od trójki, jeżeli nic się nie zepsuje, nikt się nie wywróci, albo ja się nie wywrócę jakoś głupio.
W tym momencie troszeczkę mnie wyciągnie, za późno zacząłem się składać. I na razie jest trzecie okrążenie, bez żadnych zmian na trasie i będzie to chyba bieg bez historii. Jedyne wyprzedzenie, które miało miejsce, to wyprzedzenie Mikkelsena przez Zmarzlika i już więcej chyba w tym biegu nie zobaczymy wyprzedzeń, ponieważ cała stawka się rozjechała jak na razie na totalnym, dominującym miejscu Zmarzlik, który kończy ten bieg z przewagą dwóch sekund nad Mikkelsenem. Ogromna przewaga Polaka i stawka bardzo rozjechana. Jadę w biegu piątym, co nie jest dobrym znakiem, ponieważ jadę po zewnętrznej ten bieg. Frick, Thompson i Bewley. Zobaczymy, jak pójdzie. Jak na razie trzy punkty, dobre rozpoczęcie Polaka, ale to tylko początek. Zobaczymy, jak pójdzie mi w porównaniu z pola czwartego w kasku żółtym w biegu po zewnętrznej, ponieważ jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, zapraszam. Tam były wyzwania od widzów, które e, są łatwiejsze niż do e, sezonu siódmego, ale i tak będzie ciekawie. Jak na razie najlepiej spod taśmy Frick i drugi uplasował się w tym momencie Thompson. Na razie zamyka stawkę Zmarzlik i nie zapowiada się, aby to szybko odzyskał, ponieważ Bewley broni się bardzo umiejętnie w tym momencie, wjeżdża w tor jazdy. Będzie bardzo ciężko Zmarzlikowi wyprzedzić Bewleya, ale jednak nie, jednak się rzucił w pogoń i zobaczymy, czy będzie miał jeszcze jakiekolwiek szanse na więcej niż jeden punkt, ponieważ tak na razie jedzie e, trzykrotny indywidualny mistrz świata Bartosz Zmarzlik na prowadzeniu. Thompson w tym momencie łyka yy, Fricka, a Zmarzlik napędza się coraz pewniej. Teraz troszeczkę motocykl spowolnił, przez co musiałem zjechać do zewnę- wewnętrznej części toru. Frick bardzo mocno pod Zmarzlika. Nie daje mu tej pozycji, nie daje i na pewno ten bieg zakończy się zwycięstwem Thompsona. Na drugim miejscu Frick i na trzecim Zmarzlik. Jak na razie nie ma tragedii, ale chciałbym zwrócić tylko na jedną rzecz uwagę. Zobaczcie, co robi Dudek. Ma na razie komplet, tak samo jak Madsen. Nikt poza nimi nie ma już kompletu. Bieg trzeci w wykonaniu Bartosza Zmarzlika, a jedzie z Przedpełskim, Janowskim i Woffindenem. Kto wygra ten bieg? Zaraz się okaże, kto będzie najlepszy ze startu. Wiemy już teraz, że jest to chyba Przedpełski, jednak Woffinden. I ja popełniam tragiczny błąd i zjeżdżam z toru. Wow.
Tego nie było już bardzo dawno. Nie wiem, co się stało, trochę mi się gra zbagowała chyba. Zabrałem ze sobą y, zarazem Janowskiego, który <laughs> został wykluczony z tego biegu. Niestety w tej grze działa to tak, że jeżeli jedziecie po krawężniku i wyjedziecie z toru, to wasz bot, w sensie komputer, steruje po prostu motocyklem i jedzie przed siebie. I nieraz jest tak, że wjeżdża w innego gracza bądź przeciwnika. Bieg szesnasty, Zmarzlik z krawężnika, Vaculik, Madsen i Holder spod płotu. Zobaczymy, jak to pójdzie w tym biegu. Miejmy nadzieję, że lepiej niż w poprzednim, ponieważ Zmarzlik swój poprzedni zakończył literką W i zero punktów oczywiście zostało dodanych do jego konta po biegu trzecim indywidualnym. Ale na razie teraz jest bardzo mocny, ba... Wow! Nie zapanowałem nad tym i zostaje wykluczony. O, wow! Pociągnęło mnie. Już wam tłumaczę, co się stało dokładnie ee, i dlaczego stało się tak, a nie inaczej. Był to też mój błąd, ponieważ e, w momencie, chwila, ja wam to pokażę z perspektywy jakiejś lepszej. E, o, w tym momencie nadziałem się na koło Madsena i to nie był problem. Do momentu, w którym uświadomiłem sobie, że mój motocykl nie ma mocy do tego, aby się wyciągnąć. W żużlu chodzi o to, że jeżeli jedziesz na łuku i chcesz uniknąć kolizji, musisz zwolnić. A co się dzieje, jeżeli zwalniasz? Twoje koło tylne przestaje się obracać. I zanim ono wejdzie na odpowiednie obroty, oczywiście jeżeli masz mocny motocykl, to nie ma w ogóle mowy, żeby to się skończyło jakoś źle. Ale kiedy masz słaby motocykl, a ja mam najsłabszy możliwy motocykl w grze, to on się strasznie długo zbiera. Jeszcze przy moim przełożeniu, które mam obecnie. Chwila, zaraz wam pokażę. W tym momencie zamykam gaz, żeby nie uderzyć za mocno w Madsena. Próbuję się złożyć, ale mój motocykl jedzie prosto. Dlaczego? Ponieważ tak to działa. Jeżeli wasz motocykl nie nabierze odpowiedniej mocy, to nie będziecie w stanie się złożyć. Po prostu was wyprostuje i pojedziecie w płot, tak jak ja. Był to odrobinę mój błąd, bo mogłem bardziej docisnąć motocykl do ziemi za pomocą A, ponieważ jeżdżę na symulacji, ale tego nie zrobiłem, więc wylądowałem w płocie. Co prawda straciłbym ogrom prędkości i na pewno miałbym problem, aby nadgonić stawkę, ale byłoby to realne. W tym momencie, po wypadku z mojej własnej winy, yy, bo Madsen... Zobaczmy, czy Madsen coś zrobił. Madsen wyjechał szeroko, zahaczył około Holdera i w tym momencie zmienił tor jazdy do krawężnika.
Pojechał zygzakiem Madsen, no nie będę ukrywał. Tutaj mm, Leon <laughs> dziwnie pojechał. Nie rozumiem tego zachowania bota, no ale jak mówiłem, to bot, więc... Yy, a ja niestety jako gracz nie opanowałem tego. Boty mają nadludzką siłę yy, w rękach w tej grze i mogą praktycznie w miejscu kontrolować motocykl i skręcać, jeżeli chcą się wybronić przed atakiem. Ja nie potrafię, chyba że wy potraficie grać na symulacji yy, w sposób taki, że zatrzymujecie się praktycznie w miejscu, a potem dostajecie magicznego boosta, to chciałbym, chciałbym się dowiedzieć. Powiem wam tak. Zawody te są tragiczne w skutkach, ponieważ cztery punkty i cztery starty. Jest to tragiczny wynik, ale ja jestem zazwyczaj optymistą. I patrzmy na statystyki. Dudek ma dziesięć punktów. Nie ma mowy, że przez niego będę miał problem, żeby wejść, ponieważ przy maksymalnej liczbie punktów, którą zdobędę w tym biegu, będę miał siedem punktów ogólnie do rankingu. E, dajmy w tym momencie Doyle'a, który musiałby przegrać praktycznie ten bieg, żebym ja miał jakiekolwiek szanse, ponieważ gdyby przywiózł nawet dwójkę, miałby siedem punktów, więc zrównałby się ze mną. Trzeba jeszcze uważać oczywiście na Frika oraz Janowskiego, który, którzy w tym biegu nie jadą, ale zobaczymy, jak to będzie, ponieważ mam szansę. Mimo wszystko wygląda ten y, mecz tragicznie, y, ale dalej jestem w stanie coś z tego ugrać. Jest źle, bo przed półfinałami tak naprawdę mam cztery punkty, jedenasta pozycja, ale nikt nie mówił, że to będzie łatwe i nikt nie mówił, że będzie łatwo. To było to samo zdanie, ale mniejsza, startujemy z Zmarzlik z krawężnika. Dudek na razie wyszedł na pierwsze miejsce i w tym momencie mój motocykl mocno muli. Ja się trochę zwolnię, ponieważ e, mam wyprzedzać po małej, tak więc zastosuję się do wyzwania. Tylko problem jest taki, że im mniejsza moc silnika, w sensie zużycie silnika jest większe, to tym mocniej zaczynam tracić moc. Po prostu uszkodzony silnik znaczy, że jestem wolniejszy. Zobaczymy, jak w tym momencie uda mi się ten atak na Dudka. Troszeczkę mniej komentarza z mojej strony, ponieważ potrzebuję się skupić na tym, jak jadę. W tym momencie wyciąga mnie mocno. Muszę pilnować. Bardziej skupiam się nad tym, żeby utrzymać motocykl w dobrej pozycji, <laughs> że tak powiem, niż nad tym, żeby uciekać jakoś przed Dudkiem albo jakkolwiek przeprowadzać te ataki. Te ataki były troszeczkę automatyczne i yy, na całe szczęście się udały, tak więc <laughs> wygrywam ten bieg, tak jak było zaplanowane. Doyle ma sześć punktów po tym biegu. Zaraz zobaczymy. Mamy miejsce szóste, ale cieszyć się jeszcze nie będę, ponieważ jedzie Frick i Janowski. Janowski musiałby przywieźć zero lub Frick musiałby przywieźć zero.
I, albo jedynkę. Nie wiem, czy oni biegi jakieś wygrali, zaraz sobie sprawdzimy. E, Freak ma jeden, dwa i trzy. E, a Janowski ma dwa, jeden, W trzy. A ja mam trzy, jeden, W U trzy. <laughs> Dobra, czyli wygląda to w następujący sposób. Jeżeli któryś z nich przywiezie jedynkę, a drugi przywiezie dw-, dwójkę, to ja zostaję dalej, ponieważ wygrałem więcej biegów. Natomiast jeżeli e, Janowski e, lub Freak przyjadą na dwóch pierwszych pozycjach, wtedy będę miał duży problem. Zobaczmy, jak będzie wyglądał ten bieg, bo szczerze mówiąc jestem bardzo ciekawy. Dawno nie miałem, szczerze mówiąc, chyba takiej sytuacji, żebym musiał oglądać bieg. W sensie nie muszę tego oglądać, ale jestem ciekawy, jak to się rozstrzygnie. Trzymamy kciuki za dziką kartę oraz Waculika i oby nikt z stawki... Oj, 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 Freak leży, Freak leży. Nie będę spowodował kolizję, czyli Freak będzie wykluczony. Dzika karta jest wykluczona! Wow, taki zawodów. Ojej. Ej, przepraszam, pominąłem. Punkty zostały dodane. Janowski szósty, siódmy Freak i na miejscu ósmym Zmarzlik. Uwaga, teraz punkt kluczowy tego całego plot twistu. Nie jestem chyba zagrożony, ponieważ Bewley i Mikkelsen nie mogą raczej mnie dogonić, by musieli przegrać bieg, co jest bardzo realne, ponieważ jadą z Madsenem oraz Woffindenem. Miejmy nadzieję, że się uda. Wygrywa Madsen, Mikkelsen drugi, Bewley na trzecim miejscu i Woffinden przegrywa ten bieg, co oznacza, że zostaję w najlepszej ósemce i jadę w półfinałach. Totalny fart. W tym momencie nie będę ukrywał, to był tak duży współczynnik losowy, że głowa mała. Jadę w półfinale drugim z Holderem, Dudkiem i Thompsonem. I siedem punktów wygląda tragicznie, ale jestem w najważniejszym biegu, jaki został, czyli półfinał i być może niewykluczone, że finał. Będzie ciekawie. Dudek, Zmarzlik, Holder i Thompson bieg po zewnętrznej, o ile mnie pamięć nie myli, bo bieg szósty, tak więc powinno być git, ponieważ parzyste liczby to bieg po zewnętrznej. Na razie najlepiej ze startu Holder. Ja zakopany.
Mm. Pamiętacie, co mówiłem wam w biegu, w którym zostałem wykluczony za upadek i za to, jak wjechałem w bandę? Tutaj stało się coś podobnego, tylko że problem był taki, że miałem tak słaby motocykl i już tak bardzo nie miałem mocy, że pojechałem prosto w bandę, bo moje koło, yy, w sensie moja, moja maszyna, moje tylne koło kręciło się zbyt wolno, abym mógł przetrwać te mm, warunki na torze. Tor nie jest zły oczywiście, ja nie mówię, że tor jest zły, mam za słaby motocykl na taką jazdę, zwłaszcza jak jest tak uszkodzony. I w tym momencie kończę ten, <laughs> ten e, mecz, ten turniej, ponieważ e, odpadam. Automatycznie jestem wykluczony, tutaj nie była niczyja wina poza moją. E, nie było żadnego kontaktu ani innych rzeczy. Wygrywa te zawody Woffinden, na drugim miejscu Holder i na trzecim Freak. Bez punktów w turnieju Thompson dwanaście punktów. Ja siedem, zamykam stawkę totalnie, znaczy jestem w połowie tak naprawdę, idealnie. Ale to nie zmienia tego, że to nie jest dobry mecz. Ja tego dobrym meczem nie zamierzam nazywać, to jest tragiczny mecz. I to komplikuje wszelkie sprawy, jeżeli chodzi o tabelę, ponieważ z pierwszego miejsca katapultuje się na piąte. Chciałem powiedzieć siódme, ale na całe szczęście aż tak źle nie ma. To wyzwanie nie jest aż tak tragiczne. Ono nie jest aż tak trudne, ale mam jeszcze za słaby silnik. W następnym meczu kupię lepszy silnik i powinno być dużo lepiej. E, miałem ogromne szczęście, że w ogóle doszedłem do fazy półfinałowej, ale niestety albo stety karma wróciła i bez większego farta, chociaż nie wiem, jaka tutaj była karma, ale mniejsza. Po pięknym, wygranym meczu w Warszawie teraz przyszła kolej na trochę lekcji, trochę nauki i trochę refleksji. Miejmy nadzieję, że coś z tego wyciągnę i następnym razem w Pradze pojadę lepiej, ponieważ następne zawody właśnie w Pradze na torze w Czechach, stolicy Czech. Dziękuję wam za oglądanie tego troszeczkę bardziej e, ochładzającego odcinka. Dlaczego ochładzającego? Ponieważ wylał mi się na głowę kubeł zimnej wody i w tym momencie będę musiał się naprawdę spiąć. W sensie jedne zawody, jeżeli pojadę naprawdę na maksa, tak jak potrafię, tak jak lubię, yy, na motocyklu, który mi na to pozwoli, ponieważ to jest ogromna część Speedwaya. Jeżeli twój motocykl nie jedzie, naprawdę ciężko coś z tego wykrzesać, ale oczywiście się da i w realu, i w grze. Zobaczymy, jak mi pójdzie w Pradze. Jestem bardzo ciekawy. Mam nadzieję, że wy też, jeżeli jesteście ciekawi. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale.